Cześć, ja jestem Anita i witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, będziemy testować najnowszą kolekcję Bell dla Biedronek. Także jeżeli jesteście zainteresowani, jak te kosmetyki się dzisiaj u mnie sprawdzą, no to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, na wstępie muszę powiedzieć, że testuję ostatnio bardzo dużą ilość podkładu i mam pewne przeczucia do tego, co sprawiło, że na nosie powyskakiwały mi takie, o tutaj to już jest taka wyjściowa, że tak powiem, ale takie podskórne, brzydkie pryszcze. Także mam pewne podejrzenia co do gagatka, który to mi zrobił, ale jeżeli się okaże, że to ten, to na pewno dam Wam znać o tym na Instastory, gdzie aktualnie i na Instagramie, gdzie aktualnie trwa rozdanie. Natomiast no tak, no mam takie coś brzydkiego, musimy dzisiaj z tym żyć. Ale już przechodząc do testu, to słuchajcie, ja mam tutaj całą nową kolekcję na zasadzie takiej, że kupiłam praktycznie wszystko z pojedynczych rzeczy, które były dostępne. Mam tutaj bazę matującą, wygładzającą, matująco-wygładzającą pod makijaż. I właśnie dzisiaj sobie od niej zaczniemy. Jedyne, czego nie kupowałam i co mnie w ogóle nie zainteresowało, to są cienie. Zesłoczowałam je. Były mi strasznie suche pod palcami. Ta pigmentacja też nie była dla mnie jakaś powalająca. No i kolory też zrobiły swoje, bo gdyby to była, wiecie, jedna czwórka, byłby beż, fiolet, niebieski, coś świecącego, to pewnie bym to kupiła. Ale wiem, że tego potem nie będę używać i nawet jeżeli w teście wyszłoby to jakoś, nie wiem, spodobałoby mi się, bo nie można skreślać produktu po tym, że się go zesłoczowało, to wiem, że potem już bym tego nie użyła i to by po prostu leżało i się psuło, więc ostatnio staram się jak już kupować, to coś, co potem ewentualnie będę używać. Dlatego też z nich zrezygnowałam, ale tak to poza tym mam wszystko. No i właśnie dzisiaj od bazy matującej zaczniemy. Słuchajcie, tak wyglądają opakowania tych produktów. One są takie beżowo-niebiesko-srebrne, przepiękne zresztą. No i jeśli chodzi o tą bazę, baza ma taki różowo-brzoskwiniowy odcień. Ja sobie sporo tutaj na dłoń nałożę. Ma wygładzać, więc spoko. Jeśli chodzi o ten mat, to ja tak nie do końca przepadam za matowymi wykończeniami podkładów oraz bazami, no ale zobaczymy. Ma wygładzać, więc może być w porządku. Ma bardzo lekką konsystencję w gruncie rzeczy. Czuję pod palcami, że ona mi się już w dłonie wchłonęła. Na twarzy też już jakby to się stało, okej. Ale mam wrażenie, że trochę za mało jej nałożyłam. Jakby ona się tak szybko wchłonęła, że ja już jej nie czuję w ogóle pod palcami. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mam wrażenie, że ta baza sprawiła, że te zaczerwienienia, które miałam tutaj i tutaj, są dużo mniejsze. Także spoko. Faktycznie twarz jest taka wygładzona, czuć pod palcami, że ta twarz jest dużo delikatniejsza. Czuć to wygładzenie, czuć tą miękkość skóry w ogóle.
No to teraz czas na podkład. Podkładu, który dzisiaj będę testować z tą bazą, jest Healthy Mix. Ja go lubię i używam go na co dzień i kolorem mi pasuje, i lekkością mi pasuje, i po prostu ten podkład tak genialnie wygląda na mojej skórze, że naprawdę uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam i no nic niestety nie może się z nim w ostatnim czasie równać, także ja sobie go nałożę na dłoń. Dobra. Okej, i będę na gąbkę i z gąbeczki na twarz. Ale wiecie, co wam powiem? Mam wrażenie, że ten podkład wygląda dużo lepiej na tej bazie niż bez niej. I odwaliłam, bo mogłam sobie na połowę twarzy tylko nałożyć tą bazę. No już trudno, wiem, jak się zachowuje ten podkład, więc nie jest źle. Dobra, jak już podkład mamy rozprowadzony, to teraz czas na korektor. Jeśli chodzi o korektor, to również mam korektor z tej kolekcji. Jest tylko jeden odcień. To jest, słuchajcie, Moonlight Concealer. Tak się, słuchajcie, prezentuje buteleczka. Klasyczna szpatułka, kolor jest fajny, jasny. To ma być korektor kryjący, zgadza się, kamuflujący, ale nawilżający przy okazji, także zobaczymy. Ja sobie go nałożę na razie na połowę twarzy. Kolor jest jasny, żółty. Ok, i zróbmy tak, że tą stronę twarzy korektor przepięknie, w ogóle wracając, Anita, skup się. Korektor przepięknie przykrył moje zasienienia pod oczami, jak widzicie, na połowę twarzy nałożony robi efekt takiego, wiecie, świeżego looku. Bardzo ładnie wygląda, nie powchodził jakoś mocno w zmarszczki, nie bardziej, ni mniej niż u mnie standardowo się to dzieje. Ładnie się połączył z podkładem, wygląda bardzo świeżo, bardzo zdrowo, bardzo podoba mi się ten efekt. Jeśli chodzi o krycie, to zaraz sprawdzimy, czy można je dobudować. Słuchajcie, spróbuję przykryć sobie tą bruzdę na nosie i wklepię to palcem. Może być. Z daleka w ogóle się to nie rzuca w oczy. No i sprawdźmy, czy da się go tutaj dobudować. Mam ogólnie też puder z tej kolekcji, ale że testuję nowy korektor, to przypudruję go tym co zawsze, czyli Cooking Time z Lovely, a na całą twarz użyjemy sobie po prostu pudru, który jest w tej kolekcji, żeby w razie W wiedzieć, co zawiniło. Także biorę sobie Cooking Time z Lovely. Ostatnio uwielbiam pudrować tą okolicę pod oczami pędzelkiem, więc tak też zrobię dzisiaj. Strasznie mi zoksydował pod tym pudrem. Okej, ja sobie przyjadę już tym pudrem też tą powiekę.
Słuchajcie, ja tą okolicę pod oczami przypudrowałam, w ogóle wyłączył mi się aparat. 100% ja. Poprzypudrowałam pudrem Cooking Times Lovely, który generalnie ma w zwyczaju delikatnie wybielać. A tutaj dzieje się rzecz odwrotna, bo przyciemnił mi ten korektor i widać, gdzie on był nałożony i dosłownie gdzie odcina mi się podkład, a gdzie korektor. Czyli zdecydowanie nie polubił się z pudrem Cooking Time. Zaraz go przypudruję tym, który jest tutaj w kolekcji i zobaczymy, bo być może z pudrem z Bell będzie się fajnie tutaj nam sprawdzał, no ale z tym pudrem tu ewidentnie coś poszło nie halo. Dobra, i ja standardowo sobie go spróbuję tutaj dołożyć w tym miejscu i tutaj. Dobra, i teraz mamy puder, czyli Bell Loose Powder. Tak się prezentuje opakowanie. Uważam, że jest przepiękne. Ok, puder po otwarciu ma gąbeczkę oraz zawleczkę do zdjęcia. Sypki puder ryżowy utrwalający makijaż w kolorze banana. Okej, faktycznie ma mega żółty odcień, taki coś jak fioletowy puder z Lovely, mam wrażenie. No i tutaj już klasycznie nałożę go sobie gąbką. Nie będę tutaj świrować z pędzlem. A nie, na gąbce jest mega jaśniutki, dobra, spoko. I tak jak wiecie, ja sobie wtłaczam puder i już nałożę go sobie na całą twarz. Widzicie, jak wyszło mi wszystko tutaj? Jak przypudrowałam sobie gąbką, to zobaczcie, cała ta powierzchnia, która miała być zakryta, się odkryła. Coś z tym korektorem jest nie tak. A puder na całej twarzy wygląda spoko. No, nie podoba mi się to, co widzę, jeśli chodzi o moją skórę pod oczami i po przypudrowaniu tym pudrem, jeśli chodzi o okolice nosa. Wygląda to bardzo sucho, bardzo, bardzo sucho. Dobrze, to teraz przejdźmy do rozświetlacza. Jeśli chodzi o rozświetlacz, to on ma różowy błysk. Ja wam go tutaj pokażę, widzicie? On jest złoty, ale ja mam wrażenie, że on opalizuje właśnie taki różowy kolor, srebrny, coś takiego. Więc pozwólcie, że sobie go teraz nałożę i dokończę cały makijaż poza kamerą i wrócę do Was nałożyć pomadkę. Może nie tym pędzlem.
To nie jest mój błysk. To jest bardzo delikatne, bardzo, bardzo subtelne. Może nałożone na mokro będzie dawało ładniejszy efekt, bardziej taki oślepiający. Ale zdecydowanie to nie jest moja preferencja błysku. Ja wolę dużo większe, takie oślepiające rzeczy. Widzę, że w aparacie to wygląda no dosyć mocno, natomiast jak Wam pokażę w świetle dziennym, to no niestety niekoniecznie. Ale jeżeli lubicie takie dzienne wykończenie, średni błysk, to myślę, że może Wam się spodobać. Trochę podkreśla strukturę skóry, ale nie jakoś mocno, także też nie jest źle. No nic, tak to się, słuchajcie, prezentuje. Ja teraz dokończę mój makijaż i za chwilę do Was wracam nałożyć pomadkę.
1 hour later.
Słuchajcie, wracam do Was po dłuższej chwili, dlatego że mniej więcej od 11 zacznę liczyć czas trwałości pudru i tak dalej, ale rozładował mi się aparat, musiałam chwilę odczekać, żeby podładować baterię. W międzyczasie dokończyłam już cały makijaż. I słuchajcie, jeśli chodzi o to, jak się rozprowadzały produkty, to ja uważam, że rozprowadzały się bardzo spoko, nic jakby w tej kwestii się nie zmieniło pomiędzy pudrem Lovely Cooking Time a tym pudrem z Bell. Nie widzę różnicy, tak samo dobrze rozprowadzało mi się produkty. Zobaczymy, jak się będzie utrzymywać. Mam mu taki zarzut, że bardzo wysuszył moją twarz na taki wiórek. No ale podejrzewam, że w trakcie dnia, kiedy to sebum zacznie się jakby wydzielać, kiedy ten puder popracuje trochę z podkładem, podejrzewam, że będzie wyglądał lepiej niż w momencie chwili, kiedy go nałożyłam. Także teraz została nam pomadka. To jest, słuchajcie, pomadka o wykończeniu nawilżającym, także podejrzewam, że nie będzie jakaś trwała, ale mimo wszystko może się fajnie sprawdzić. Wybrałam sobie taki nude kolor. No i zobaczymy. Wydaje mi się, że dzisiaj będzie mi pasował. Słuchajcie, ta pomadka przepięknie pachnie owocami. Ale to jest mega kremowa pomadka, która na pewno nie będzie się długo utrzymać. W ogóle ja podejrzewam, że ja się napiję i już będzie po pomadce, ale wygląda super. Kolor też ma ładny, nie jest on jakiś chamski ani nic, pasuje mi dzisiaj. Natomiast, no to nie będzie trwałe, ale jeżeli lubicie takie wykończenia i taki efekt na ustach, to myślę, jak najbardziej będzie spoko się sprawdzać. Okej, także tak wygląda skończony makijaż. Ja Wam się za chwilkę pokażę w świetle dziennym i przejdziemy do liczenia czasu trwałości tego podkładu. Słuchajcie, tak się prezentuje ten makijaż w świetle dziennym. Się postaram tutaj przyciemnić obraz, żebyście Wszystko ładnie zobaczyli. Moja skóra pod oczami jest, no jest sucha, no nie oszukujmy się, jest sucha. Natomiast w ogólnym rozrachunku nie wygląda już to źle, jak ten podkład z godzinę na mojej twarzy posiedział z tym korektorem i pudrem. Także nie ma tragedii, no ale tak jak mówię, podejrzewam, że to jest kwestia tego, że podkład zaczyna pracować z pudrem, z korektorem, z sebum, który się wydziela z twarzy. Dzisiaj jest też ciepło, więc to będzie dobry test dla tego podkładu, no ale tak to się, słuchajcie, prezentuje. Nie wygląda źle. W momencie, kiedy ja nakładałam ten korektor i przypudrowałam go, to wyglądał dużo gorzej. Teraz już nie wygląda tragicznie, więc zobaczymy, co z tego będzie. No i słuchajcie, ja już mam to godzinę na twarzy, no to odezwę się do Was z podsumowaniem, myślę, za jakieś 8-10 godzin i zobaczymy, co z tego wyszło. Słuchajcie, mamy godzinę prawie 22, więc to jest, wydaje mi się, odpowiedni czas na to, żeby podsumować ten makijaż. No i jak ja to tutaj widzę? Dobra, no to tak. Pomadki nie mam i to była pierwsza rzecz, która mi się dnia dzisiejszego tutaj starła z twarzy. Generalnie rzecz biorąc, tak jak przypuszczałam, to nie była pomadka, która się utrzymuje dożywotnio, wręcz przeciwnie, nieważne czego bym się nie napiła lub czego bym nie dotknęła ustami, mój mózg, on już nie pracuje. Jeszcze raz. Słuchajcie, jeśli chodzi o pomadkę, to tak jak przypuszczałam, ona nie była trwała w żadnym stopniu. Była bardzo ładna, bardzo fajnie, komfortowo czułam się z nią na ustach. Natomiast, no, czego bym ustami nie dotknęła, tam pozostawiała ślad. Także jeżeli, no nie wiem, wychodzicie na miasto, wiecie, że będziecie jeść, pić kawę, to absolutnie nie polecam, ale jeżeli na przykład potrzebujecie pomadki na co dzień, żeby sobie w międzyczasie poprawić usta, coś jak balsam, ale wiecie, z kolorem to bardzo spoko. No i teraz przejdźmy do twarzy, bo tak naprawdę główna część produktów to była właśnie dzisiaj twarz i co tu dużo mówić. Dobra, może zaczniemy od bazy. Baza była wygładzająco matująca i mam wrażenie, że dzięki tej bazie podkład się mniej świeci, natomiast tutaj okolica wokół nosa, nos i tutaj ta przestrzeń, coś tu się dziwnego zadziało. Mam wrażenie, że podkład mi zjechał z nosa po tej bazie, bo praktycznie już go nie mam. Co więcej, on mi się tutaj delikatnie pozbierał, ale jak po prawie 11 godzinach to nie wygląda to źle. I tutaj jeśli chodzi o te bruzdy i te zmarszczki mimiczne i moją zmarszczkę w ogóle na czole, w ogóle nie weszło, co tutaj zazwyczaj się zdarza, także bardzo spoko. Tutaj mi delikatnie powchodziło, ale to jest w granicach normy, bardzo dużych granicach normy. Wygląda to naprawdę w porządku. Najbardziej, najgorzej to wygląda tak naprawdę na nosie, co Wam zaraz pokażę. Jeśli chodzi o konturowanie, to bronzer jest, rozświetlacz się w miarę utrzymał, coś mi się tutaj świeci, natomiast to nie jest błysk dla mnie, on jest dużo bardziej dzienny, taki na co dzień do pracy, jeżeli nie lubicie czegoś oślepiającego, to będzie jak najbardziej w porządku. Co ja jeszcze tam miałam? Korektor. Jeśli chodzi o korektor, to On mi tutaj w ciągu dnia powchodził delikatnie w zmarszczki, ale to też jest w granicach normy. Aczkolwiek mam wrażenie, że ta strefa jest wyjątkowo ściągnięta i sucha. I po jednej, jak i po jednej, tak i po drugiej stronie, więc to nie jest zarzut co do pudru, a bardziej co do samego korektora w sobie. No bo jest ta skóra taka ściągnięta, napięta, widać to. Jak widzicie na nosie to ja już praktycznie nie mam nic. O. Tutaj wokół właśnie tego pryszcza, co sobie delikatnie przyklepałam, jest ok, ale tutaj, tu już praktycznie nie mam podkładu. Tak to wygląda wokół nosa. Nie wygląda to źle, tak jak mówię, w granicach normy. Tutaj wygląda bardzo dobrze. Tak się prezentuje ten test. Gdybym miała Wam coś polecić z czystym sercem, to ten rozświetlacz. Jeżeli nie lubicie dużego glow, chcecie czegoś na co dzień, to jak najbardziej mogę Wam go polecić. Bazę wygładzającą, matującą do przetestowania też możecie sobie wypróbować, a nóż widelec Wam się sprawdzi. No i mimo wszystko produkt do ust, bo uważam, że jako balsam, taka pomadka w ciągu dnia, wiecie, taka w kolorze waszych ust, to jak najbardziej jest ok. Natomiast co do pudru i korektora mam mieszane uczucia, będę je jeszcze testować i zobaczymy, jak się sprawdzą w dalszej części funkcjonowania. No bo jak na razie to jestem mocno zmieszana i uważam, że Bell robiło już lepsze produkty. No i dobrze, moi drodzy, tak to się, słuchajcie, prezentuje. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądał ten makijaż, to oczywiście zapraszam Was na Instagram. Tam będą pokazane wszystkie produkty, jakich dzisiaj użyłam. Nadal trwa rozdanie, także zachęcam do wzięcia udziału. A na dzisiaj już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że zostawicie suba tutaj na dole i będziecie ze mną tutaj częściej. A na dzisiaj już się z Wami żegnam i widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Także do zobaczenia i cześć!